Teologia Tolkiena. Na podcast Stacji 7 zaprasza ksiądz Staszek Adamiak.
Tolkien w swoich listach otwarcie deklarował chrześcijański charakter swojego dzieła jako całości, ale wyjaśniał, że pisał je nie jako teolog, ale jako wierzący chrześcijanin wyznania rzymskokatolickiego. Dlatego stwierdzał: nie czuję się zobowiązany do dopasowania mojej opowieści do sformalizowanej teologii chrześcijańskiej. Chociaż rzeczywiście chciałem, by współbrzmiała z chrześcijańską myślą i wiarą. W tych audycjach staram się pokazać, że jak najbardziej mu się to udało, że to naprawdę współbrzmi symfonicznie, prawie jak muzyka Ainurów, wspominana w pierwszym odcinku. Ale też oczywiście staram się też zawsze przypominać, że nie jest to prosta alegoria. Że to nie jest tak jak w opowieściach z Narni, gdzie wiadomo, że Aslan to Chrystus i tak dalej. W szczególności Tolkien bardzo uciekał, nie chciałby cokolwiek wprost, jakby było tu porównaniem, przepisaniem na nowo Ewangelii. Bo podkreślał, że Ewangelia jest ważniejsza. Ewangelia jest prawdziwa. A tym, co najbardziej mogłoby być odczytywane jako aluzja wprost do Ewangelii chyba, jest misja Earendila pod koniec głównej części Silmarillionu. Ponieważ samo imię Earendil, czy Earendel, bierze się ze staroangielskiego poematu Christ, gdzie reprezentuje gwiazdę zaranną, symbolizującą Chrystusa. Tolkienowi bardzo się spodobało samo brzmienie tego imienia i jakby na nim niemalże od niego zaczął budować swoją mitologię. Tak? Od Earendila do Silmarillionu, do Silmarilli, od Silmarilli do Silmarillionu. Ale sam też podkreślał, że nawet jeśli wykorzystuje imię, które kiedyś symbolizowało Chrystusa, gdzieś tam pod koniec pierwszego tysiąclecia, nie czyni tego jako aluzji do jego osoby. Posłużenie się Earendelem w staroangielskim symbolizmie chrześcijańskim jako zwiastunem wschodu prawdziwego słońca w postaci Chrystusa jest całkowicie obce mojej narracji. Upadek człowieka nastąpił w przeszłości i poza sceną wydarzeń. Odkupienie człowieka jest w dalekiej przyszłości. Tak więc Tolkien pisze o czasach, nazwijmy je pogańskimi, tak po upadku, gdzieś przed odkupieniem. Ale jednak ta symbolika jest współbrzmiąca z chrześcijaństwem i największa jest tu chyba po prostu najbardziej chyba uniwersalna symbolika, symbolika światła. Ta, którą we wszystkich mitologiach zawsze jest tak, że światło jest dobre, że ciemność jest zła. Kościół bardzo mocno się tym posługuje w najważniejszych dniach w ciągu roku, tak, w dniach Triduum Paschalnego, gdzie jakby od ciemnych jutrzni i od Chrystusa w ciemnicy przechodzimy do liturgii światła na początku Wigilii Paschalnej. I u Tolkiena wielokrotnie Światło jest tym, co zwiastuje moc i to moc dobra. I oczywiście najjaśniejszym z tych świateł jest światło Silmarili, klejnotów, których w jakiś sposób zaklęta jest siła, dobro samego Stworzyciela. Wokół tych Silmarili toczy się prawie cała akcja Silmarillionu, historii pierwszej ery. Silmaril właśnie wyniesiony przez Eärendila na sklepienie niebieskie, właśnie już jako gwiazda, jest dla pozbawionych już prawie wtedy nadziei dobrych elfów i ludzi, którzy pozostali w Śródziemiu, symbolem nadziei. Pojawienie się Silmarila jest na nieboskłonie jest znakiem, że może jednak nadejść zbawienie, że może nadejść wybawienie. Bardzo charakterystyczny jest fragment we Władcy Pierścieni na początku powrotu króla albo na końcu dwóch wież, już dobrze nie pamiętam, chyba na końcu dwóch wież, kiedy znajdujemy się niemalże dosłownie w najciemniejszym miejscu, czyli znajdujemy się w okolicach jaskini Szeloby i Frodo z Samem pocieszają się, że tak prawie jakby Polakami byli, że jeszcze nie jest najgorzej, tak? Że jednak bywały, jakby to Zagłoba powiedział, że nie w takich opresjach tutaj bywaliśmy, jak nie my, to nasi przodkowie. Tak? I zaczynają opowiadać historię z pierwszej ery, w szczególności historię Berena i Lúthien, do której jeszcze wrócimy. Berena i Lúthien, którzy wstąpili do, no można powiedzieć niemalże do piekieł, tak, by wyrwać Silmarile z korony szatana i im się to udało. I nagle Sam sobie uświadamia, że przecież w światełku Galadrieli, które dostał Frodo, jest zawarty odblask światła Silmarila, czyli że my też jesteśmy częścią tej historii. To jest coś, co chyba czuje każdy chrześcijanin, gdy jest zapalany paschał w Wigilię Paschalną, gdy się śpiewa, że to jest światło Chrystusa, że to jest, gdy jest śpiewane orędzie paschalne, że to jest to światło, które rozświetlało noc, gdy Izraelici wychodzili z Egiptu, gdy Chrystus powstawał z grobu. Że my też jesteśmy dalszą częścią tej samej historii. Podobnie tak gdzieś jakiś echem Paschy chyba jest moment w powrocie króla, gdy znów kolejny, wydawałoby się, że całkowicie ciemny moment, moment całkowitej klęski, gdy wojska Mordoru w zasadzie już wjeżdżają do Minas Tirith, tak, gdy król upiorów, król Nazguli wkracza do Minas Tirith, Gandalf właściwie samotnie już mu się przeciwstawia. W tym momencie gdzieś pieje kogut Huczą rogi, grają rogi Rohanu, Rohan przybywa z odsieczą, wschodzi słońce. To dość, dość ładnie jest pokazane na filmie. Tolkiena, gdy kiedyś się pytano, czy jakiś moment z jego własnych książek budzi w nim cały czas wzruszenie, to odpowiadał, że właśnie ten, kiedy Rohan przybywa z odsieczą. Kiedy pokazuje się, że jest nadzieja i ta nadzieja też wiąże się też z pojawieniem się światła. Więc, że jest nadzieja na zbawienie. We Władcy Pierścieni, więc tak jak mówiłem, no nie ma Chrystusa, nie ma Mesjasza. Tolkien nie śmiałby właśnie wprowadzać kogoś na kształt lwa Aslana, żeby po prostu był przerysowaniem do mitologii Chrystusa. To jest dla niego zbyt, zbyt wielkie. Natomiast są postaci, które jakoś gdzieś takimi trochę symbolami tej misji zbawienia są. Charakterystyczne, że no w szczególności trzy postaci, z których każda jakoś przeszła przez śmierć. Aragorn, który przechodzi przez ścieżkę umarłych i by później wkroczyć do miasta już jako król i by no, dosłownie zbawiać innych przez ręce, które mają moc uzdrawiania, ręce królewskie. Tak? Nawiązanie do zwyczajów, do wiary we Francji średniowiecznej i trochę późniejszej, że ręce namaszczonego króla mogą uzdrawiać. Gandalf, który no, właściwie zostaje strącony w otchłań śmierci w Morii, powstaje na nowo i prowadzi do zwycięstwa. I wreszcie przede wszystkim sam Frodo, który też przechodzi przez śmierć, przechodzi przez jakby no ten letarg prawie w jaskini Szeloby, by no kosztem potencjalnego całkowitego poświęcenia się uratować wszystkich, wypełniając swoją misję. Podobnie jak wspominany tu od początku tego odcinka Earendil, który ryzykuje bardzo wiele, ryzykuje swoje życie, by wbrew wyraźnemu zakazowi ze strony Valarów przybyć do Valinoru w imieniu elfów i ludzi i prosić o łaskę, prosić o zmiłowanie, prosić o zbawienie, prosić o interwencję sił nadprzyrodzonych w zwyczajną historię. Tym przecież tak naprawdę jest cały czas chrześcijaństwo. Wiarą w to, że jest możliwa interwencja nadprzyrodzona, że Pan Bóg może zstąpić w ten nasz skażony, zraniony świat, by go ratować. W Silmarillionie w takiej postaci, w jakiej mamy tę książkę, wprost tego nie ma. Przypominam, że Silmarillionu Tolkien nie wydał, że to jest książka wydana przez jego syna z notatek, które zostawił jego ojciec. Jest to wybór. To, czego Christopher Tolkien nie włączył do Silmarillionu, później sukcesywnie wydawał w kolejnych tomach Zaginionych opowieści. Tu takim dyskusyjnym wyborem na pewno było to, że nie włączył takiego no już dość skończonego dzieła pod tytułem Rozmowa Finroda i Andred, czyli rozmowa elfa Finroda Felagunda z ludzką z kobietą, <laughs> znaczy zwyczajną, z człowiekiem, tak, z ludzką kobietą Andred, gdzie właśnie rozważają te kwestie śmierci, życia wiecznego, różnic między elfami i ludźmi, mówią, napomykają o tym, co się stało na początku historii ludzi, o tej jakiejś strasznej katastrofie, o tej ranie, o tym uwierzeniu, o tym, że ludzie jakoś uwierzyli Morgothowi i są przez to, czyli szatanowi, i są przez to zranieni. Ale Andred przypomina, że jest coś takiego jak stara nadzieja ludzi, nadzieja w to... I na początku nie chcę powiedzieć, co to jest, ale gdy Finrod się dopytuje, Andred mówi, że tą nadzieją jest to, że jedyny sam zejdzie na ziemię i uzdrowi tę ranę. I że wiedzą o tym tylko ludzie. Elfowie nie. I Finrod na początku mówi, że jak to niemożliwe, że to jedyny, który jest poza obrębiem ziemi, jakby to miało być? A Andred mówi, no widać znajdzie jakiś sposób. No tutaj mimo odżegnywania się Tolkiena od wprost aluzji biblijnych, no tu jest absolutnie jednoznaczna, tak, no bo my wiemy, że jedyny faktycznie zszedł na ziemię. I wiemy, że faktycznie w kategoriach filozoficznych jest to no niemalże nie do wyrażenia. Że wielkie spory teologiczne pierwszych wieków koncentrowały się wokół tego, starały się jakoś może trochę złagodzić ostrze tej tajemnicy, że no, że jak może się stać to, co tak dobrze wyrażamy słowami kolędy, tak, że Bóg się rodzi, że moc truchleje. No to tak jakby ogień krzepł, tak? Więc w świecie Tolkiena też gdzieś na to ta nadzieja i to właśnie charakterystyczna dla ludzi. To, co mówiłem w poprzednim odcinku, że w tym sensie no ludzie są bliżsi Ilúvatarowi niż elfowie. Co też jest niezwykle teologiczne, bo chodzi o to, że jeśli elfowie to są trochę ci ludzie sprzed upadku, a ludzie to są ludzie już po upadku, no to właśnie na tym polega zbawienie. Nie na przywróceniu stanu sprzed grzechu pierworodnego, ale na pokazaniu stanu, na to, że jesteśmy przemienieni w stan nowy. Po przyjściu Chrystusa, po odkupieniu, my nie jesteśmy cofnięci do sytuacji sprzed Adama i Ewy. Tylko jesteśmy w sytuacji nowej, po grzechu i po zbawieniu. Czyli nie tylko wiemy, że jesteśmy grzeszni, ale też wiemy, jak bardzo Bóg nas umiłował i co dla nas zrobił. I to jest coś, to jest ta błogosławiona wina, o której śpiewamy w Egzultecie. I to jest ta sytuacja ludzi z Silmarillionu, którzy choć słabsi od elfów, choć śmiertelni, są jakoś bliżej. Co nie znaczy, że wszystko jest łatwe, że wszystko jest za darmo. Zbawienie ma swoją cenę, co my tak mocno podkreślamy też w świecie chrześcijańskim, gdy pokazujemy zmartwychwstałego Chrystusa z jego ranami. Tak samo u Tolkiena Frodo jest do końca życia dziewięciopalczasty.
Nie odrasta mu ten 10. palec odgryziony przez Golluma. Ślady tego, co się zapłaciło za zbawienie, są. W rocznicę zranienia Froda on zawsze będzie cierpiał. Więc nie mamy powrotu do sytuacji sprzed. Ja już kiedyś tutaj ktoś się też dopytywał, mówiłem, że jakby jest cała masa różnych publikacji naukowych, popularnych na temat Tolkiena, także na temat tych rzeczy, o których tu mówię. Jedną z lepszych i dostępnych w internecie zupełnie za darmo są dwa tomy wydane przez Instytut Historii Uniwersytetu Adama Mickiewicza pod tytułem Tolkien, mit, historia, literatura. W drugim z tych tomów profesor Igor Kraszewski, skądinąd specjalista od historii nowożytnej, analizuje różnicę między książką a filmem Władca Pierścieni i pisze, że jedną z najlepszych scen w całym filmie jest scena wspólnego siedzenia czterech hobbitów nad kuflami piwa pod zielonym smokiem już po powrocie. Niezwykłą intensywność, ale zarazem wielką subtelność obrazu daje pomysł realizatorów, by hobbici przez dłuższą chwilę nic nie robili. Dokonuje się jedynie wymiana spojrzeń. Otoczenie ma dawny, uratowany kształt, ale żaden z czterech towarzyszy nie może zdjąć z siebie pamięci o poniesionych trudach. Jest już inną osobą. Dlatego Pippin nie tańczy na stole, Merry nie podkrada fajerwerków, Sam nie przekomarza się z Sandymanem. Dlatego kufle stoją nietknięte, a między siedzącymi nie padają słowa. Więc zbawienie łączy się z wysiłkiem, zbawienie ma swoją cenę i co więcej, zbawienie nie gwarantuje, że odtąd wszystko będzie proste i wszystko będzie dobrze. Tak jak i po przyjściu Chrystusa zdarzają się grzechy. Po przyjściu Chrystusa trwa zło, choć przecież pokonane, ale wciąż, wciąż mogące nas zranić, aż do końca czasów. Tak jest też w świecie Tolkiena. Władca Pierścieni kończy się tym, już w dodatkach jest mowa o tym, że jakby zło też gdzieś na swój sposób się odradzało. W Silmarillionie koniec pierwszej ery, czyli niby to ta zdecydowana klęska szatana, jest opisana w ten sposób. Morgota wyrzucili Valarowie przez bramę nocy poza mury świata, w bezczasową otchłań. Straże czuwają na murach świata i Earendil pilnuje ich z obronnych wałów niebios. Lecz kłamstwa Melkora, potężnego i przeklętego Morgota Bauglira, mocarza grozy i nienawiści, posiane w sercach elfów i ludzi są nasieniem, które nie umiera i nie da się do szczętu wyplenić. To też niekiedy kiełkuje i wschodzi na nowo, rodząc owoce zła nawet w naszych czasach. Zło więc trwa, ale my mamy pewność, że Bóg, że jedyny jest gotów interweniować w naszej obronie.
To wszystko na dzisiaj. Na kolejny odcinek Teologii Tolkiena zapraszamy już w następną środę.